Przedstawiam kolekcję strojów do biegania, które są oryginalne i były wykorzystywane przez biegaczy w Paryżu w 2024 roku. Cała kolekcja liczy 17 takich tutaj odsłon, natomiast ja mam 14, 3 się nie udały, między innymi Szwecja, Botswana i Santa Lucia. Natomiast wszystkie 14 profesjonalne nabyłem i oto będzie mały pokaz, czyli show. Alfabetycznie Australia, bardzo ładny kolor Bahamy, Brazylia, Kuba, Grenada, ciekawe kolory, Rarytas, Jamajka. W tych strojach biegają najszybsi biegacze krótkodystansowi. Rzadkość, Nowa Zelandia. Bardzo pożądany strój Norwegii. Biegacze fantastyczni. Portugalia. Południowa Afryka. Szwajcaria. Ukraina i Trinidad Tobago. Trzeba dodać, że nie ma Polski, ponieważ Polskę sponsoruje firma 4F. I jeszcze dodam, że Australia to był koncept, ponieważ Australia ostatecznie startowała w strojach ASICS. A zatem jest tego dużo i w tym od czasu do czasu biegam.